Powiem już krótko, bo też i historia oddziału, którego mam przyjemność być ordynatorem, nie jest długa. A w szpitalu tym wznowiono działalność oddziału kardiologicznego w dwa tysiące piątym roku. Szpital działa od roku dziewięćdziesiątego piątego i przez kilka lat ordynatorem był pan doktor Zdzisław Krawczuk. Po kilku latach nieobecności oddziału ponownie zaistniał oddział dwudziestołóżkowy, dwadzieścia tak zwanych łóżek ogólnych, sześć łóżek pododdziału intensywnego nadzoru kardiologicznego, a pracownia elektrokardiografii prób wysiłkowych, holterowska, echokardiograficzna, od niedawna hemodynamiki, elektrofizjologii. A personel oddziału obsługuje również przyszpitalną poradnię kardiologiczną. W oddziale pracuje dziewięciu lekarzy, pięciu ma tytuł kardiologa, pozostali są w trakcie specjalizacji. Na dwadzieścia jeden zatrudnionych pań pielęgniarek dziesięć posiada specjalizację pielęgniarstwa kardiologicznego. dwa tysiące piąty rok to początek działalności, ale tak naprawdę bardzo trudny czas dla tego szpitala, bo był on, można powiedzieć, w pewnej niesławie. Był to jeden z najbardziej zadłużonych szpitali w kraju. Trudno było zaczynać ze względu na ogromne ograniczenia finansowe, ale w tymże szpitalu był dobry blok operacyjny z ramieniem C, w związku z tym mogliśmy zacząć od wszczepiania stymulatorów serca, więc po krótkim przeszkoleniu w Śląskim Centrum Chorób Serca wykonaliśmy pierwszy zabieg we wrześniu dwa tysiące siódmego roku. I tych zabiegów do tej pory wykonaliśmy ponad tysiąc sześćset. Półtora roku później wykonaliśmy pierwszy zabieg wszczepienia kardiowertera. Wykonaliśmy ich do tej pory ponad dwieście trzydzieści, a dopiero w marcu dwa tysiące dwunastego roku spełniło się nasze marzenie. Dołączyliśmy jako ostatni do oddziałów, które powinny posiadać i mają pracownię hemodynamiczną. Właścicielem pracowni jest Miedziowe Centrum Zdrowia. Zatrudnieni w nim są, jest zatrudniony wspaniały zespół lekarzy z ogromnym doświadczeniem. W czerwcu dwa tysiące trzynastego roku w moim oddziale został wykonany pierwszy zabieg ablacji. Dotychczas tych zabiegów jest tylko dwadzieścia sześć. Jest to gałąź słabo rozwijająca się przede wszystkim ze względu na bardzo niski kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. I już całkiem świeża historia, przed miesiącem, miesiąc temu wykonaliśmy pierwszych pięć zabiegów wszczepienia układów C R T D. Um, w tym roku również oddział i szpital otrzymaliśmy certyfikat jakości. Całą tą naszą historię można właściwie zawrzeć w kilku cyfrach, które będą odzwierciedlać dzisiejszą działalność, czyli w dwudziestołóżkowym oddziale, gdzie odnowione są, odnowiona jest aparatura nowe pracownie diagnostyczne. Hospitalizujemy około tysiąc trzysta pacjentów rocznie, z czego aż siedemdziesiąt sześć procent rozpoczyna hospitalizację w pododdziale intensywnego nadzoru kardiologicznego, co wskazuje na charakter przyjęć, ale równocześnie możliwości jeszcze naszą um, innych hospitalizacji. Wykonujemy do dwustu czterdziestu wszczepień stymulatorów, do pięćdziesięciu zabiegów kardiowerterów i do tysiąca koronarografii rocznie. Są to suche cyfry i być może relatywnie nieduże, ale za nimi stoi ogromne zaangażowanie merytoryczne, kształcenie, przedsięwzięcia organizacyjne, finansowe i przede wszystkim ogromny zapał, którego nadal mamy dość. Mamy dużo marzeń i nadziei na dalszy rozwój. Dziękuję Państwu za uwagę.